Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Z dzisiejszych newsów dowiesz się nieco więcej na temat Shang-Chi, Venoma 2, Wolverina, Hugh Jackmana i Czarnej Wdowy. Zanim jednak przejdziemy do całego meritum, to przywitajcie 5 najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście w kolejnym materiale, to wiesz, co zrobić. Dzisiejsze newsy zaczniemy od Shang-Chi. Studio Marvel miało bardzo dziwny rok, ponieważ był to pierwszy rok od początku MCU, gdzie nie było żadnych filmów. I był to tak naprawdę historyczny film, dopóki 9 lipca 2021 nie zobaczyliśmy na ekranach kin i Disney Plus Czarnej Wdowy, której wyniki box office'owe były takie sobie, były ok, nie były najgorsze, nie były najlepsze, o konkretnych numerach powiem nieco później. Box Office Pro to taki serwis, który szacuje zarobki filmów i oszacował, że Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieni podczas weekendu otwarcia, czyli trzydniowego weekendu, piątek, sobota, niedziela, zarobi znacznie mniej niż Czarna Wdowa. O konkretnych numerkach opowiem za chwilę. Na razie w MCU najniższym otwarciem może cieszyć się, niechlubnie zresztą, niesamowity Hulk z wynikiem 55,4 miliona dolarów. A z drugiej strony największym otwarciem i jak na razie niepobitym jest Avengers Endgame z wynikiem 357 milionów. No więc teraz tak. Box Office Pro szacuje, że Shang-Chi zarobi od 35 do 55 milionów dolarów w ciągu pierwszego weekendu, a całkowite zarobki ze Stanów Zjednoczonych, tutaj zaznaczam, tylko ze Stanów Zjednoczonych, będą wynosiły około 100 do 165 milionów. I teraz dla porównania Czarna Wdowa. Czarna Wdowa była szacowana, że zarobi między 80 a 110 milionów, a całkowity zarobek będzie się wahał między 200 a 310 milionów. I tutaj szpiegowski thriller ze Scarlett Johansson zarobił tą niższą jakby szacowaną kwotę, czyli 80 milionów. A na razie jest jakby z całego zarobku 175 milionów. Także jeszcze trochę brakuje do szacunkowej liczby, ale raczej będą to te niższe kwoty. No więc dlaczego? Po pierwsze COVID, po drugie COVID, po trzecie COVID. Wszystko jest związane z tym, ale jest jeszcze inna sprawa, ponieważ Shang-Chi jest nowym bohaterem dla fanów MCU. Ze Scarlett Johansson i innymi Avengers byliśmy co roku no, przez grubo ponad 10 lat, a Shang-Chi tak nagle wparował do tego świata i dużo osób go nie zna, tak więc niski wynik jest jak najbardziej adekwatny do tego. Dopiero kolejne filmy, jeżeli fani ciepło przyjmą Shang-Chi, będą zarabiały znacznie więcej. Jest to taki eksperyment Kevina Feige być może, no ale też musi wprowadzać nowe postaci. No i tutaj jeszcze jako ciekawostkę dodam, że Shang-Chi będzie tylko w kinach, nie będzie miał premiery na Disney+, ale drugą ciekawostką jest to, że tylko przez 45 dni. Reszta filmów i taki standardowy czas, gdzie filmy trafiają na DVD, Blu-ray czy na jakieś serwisy streamingowe, to 90 dni, 3 miesiące, a Shang-Chi będzie miał skrócony ten okres o połowę, czyli tylko 45 dni. Jak myślicie, czy Shang-Chi zarobi tą wyższą kwotę, czy tą niższą? Ty, właśnie ty, idziesz na Shang-Chi do kina, czy nie? Ja wiem, że idę. Może się spotkamy. Kolejną historią, o której chciałbym Wam powiedzieć, to oficjalne przesunięcie daty premiery Venoma 2. Niestety smuteczek, ale z oryginalnej daty premiery 24 września film został przesunięty o kilka tygodni do przodu. Teraz oficjalna data to 15 października 2021. Niby nie jest tak źle, ale widać, że Stany Zjednoczone bardzo poważnie traktują nowy wariant, znowu wariant, nowy szczep COVID-a, czyli Delta. No więc wydaje mi się, że studio Sony będzie tak długo opóźniało swoje filmy, aż sytuacja nie zostanie wyklarowana. No i teraz najważniejsze pytanie, czy opóźnienie Venoma 2 opóźni również Spidermana 3 No Way Home? No Way Home na razie ma premierę 17 grudnia. Jeżeli studio Sony zdecyduje się przesunąć premierę filmu na bliżej nieokreślony 2022 rok na przykład, to będzie to miało naprawdę poważne konsekwencje dla całej czwartej fazy, ponieważ jak wiecie, No Way Home będzie jakby zaczepiało o multiversum, a film nie może mieć premiery po Doktorze Strange, który, przypominam, ma premierę w marcu 2022, ponieważ wtedy nic nie miałoby sensu. Byłoby tak jak z Valentiną de Fontaine w Czarnej Wdowie i Falconie i Zimowym Żołnierzu. Nie było tego po prostu zaskoczenia. Tak więc wydaje mi się, że jeżeli Sony przesunie Spidermana, to studio Marvel będzie musiało przesunąć wszystkie inne swoje filmy o jeden slot do przodu, o jedno miejsce. To stwarza kolejny problem dla Morbiusa. Jak na razie oficjalną datą premiery dla filmu Jareda Leto o żyjącym wampirze jest 28 stycznia 2022. I jeżeli No Way Home miałby być przesunięty, to właśnie na 28 stycznia Co później będzie musiało być przesunięciem dla Morbiusa, tylko Morbius musiałby być przesunięty gdzieś na marzec, a w marcu premierę ma Doctor Strange. I wiecie, jedno za drugim i tak wszystko zostanie przesunięte. Z dobrych newsów powiem, że Tom Hardy bardzo poważnie myśli o Venomie 3. Kilka dni temu serwis Esquire zapytał Toma Hardego o Venoma 2, a ten otworzył się i powiedział kilka rzeczy na temat Venoma 3. Hardy powiedział, że myśli nad trzecim filmem, ale nie dostanie zielonego światła, dopóki do kin nie wejdzie druga część. Ale wie, że studio jest bardzo zadowolone z sequela. Hardy nie chciał powiedzieć nic więcej na temat Venoma 3 ani fabuły Venoma 2, ale wspomniał, że Carnage nie będzie jedynym wrogiem Venoma w filmie, co wskazuje na Shrieka, w którą wciela się Naomi Harris. No więc jeżeli to wszystko dojdzie do skutku, jeżeli Venom 2 będzie hitem, a będzie hitem, jeżeli pójdziemy do kina. Ja, ty, ty, ty i ty, właśnie wy, czyli my, pójdziemy do kina. I to by było świetną okazją na trylogię filmów o Venomie. Wtedy studio Sony mogłoby zrobić coś jak ze Spider-Manem, czyli zmienić aktora, jeżeli Tom Hardy by się albo nie zgodził, albo byłby już za stary, albo studio Sony chciałoby zrobić jakiś reboot Venoma, nie wiem, ale to otwiera bardzo dużo możliwości, mogliby zakończyć historię Venoma albo otworzyć zupełnie nową ścieżkę, jak wy byście chcieli. Chcielibyście innego bohatera jako Venoma, innego aktora, czy chcielibyście, aby po prostu studio Sony zaczęło myśleć od następnej trylogii przygód o czarnomaziastym antyherosie? Ostatnią przygotowaną przeze mnie historią jest Hugh Jackman, który powiedział co nieco na temat powrotu Wolverina. Czy to są dobre wieści, czy złe? Za chwilę się dowiecie. Najpierw pomyślcie jednak o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem, jeżeli dotychczasowe informacje Wam się podobały, a jeżeli nie chcecie ominąć innych filmików, nowych newsów i tak dalej, i tak dalej, no to zostawcie suba z dzwoneczkiem, na pewno mi bardzo pomoże. Lecimy po 100 tysięcy. Uda nam się do końca roku? Mam nadzieję. Hugh Jackman grał Wolverina przez 17 lat i pojawił się w 10 różnych projektach. Jackman niedawno promował swój najnowszy film, no i oczywiście każdy pyta go o powrót do MCU jako Wolverine. Australijski aktor powiedział, że nie ma nic od Kevina Feige w swojej skrzynce mailowej, tak więc jego powrót raczej nie jest możliwy. Dalej Jackman powiedział, że zarówno film Logan, jak i Wolverine jest bardzo bliski jego sercu i wiedział, że Logan to jest jego ostatni film, więc mógł dać z siebie wszystko. Powrót raczej jest niemożliwy. No i jak wiecie, Ryan Reynolds i Hugh Jackman są bardzo dobrymi przyjaciółmi i takimi wrogami na ekranie.
Tak więc Jackman na końcu zażartował, żeby powiedzieli to Ryanowi Reynoldsowi, że on nie wróci już jako Wolverine, bo ten nie chce mu wierzyć. Czy coś w tym jest? Czyżby <laughs> Wolverine pojawił się znowu w Deadpoolu albo Deadpool w Wolverinie? Kto wie. A jeżeli nie Hugh Jackman, to kto? Kogo byście widzieli w roli Wolverina? Ja powiem wam, że albo Joel Kinnaman, albo syn Clint'a Eastwooda, Scott Eastwood. Ja na razie innych opcji nie widzę, no może jeszcze Daniel Radcliffe, tylko musiałby ostro przypakować, ale kogo wy widzicie w roli Wolverina, dajcie mi znać w komentarzu poniżej. W komentarzach poniżej również napiszcie mi, czy chcielibyście takie zbiorcze newsy raz na tydzień, dwa razy na tydzień, aby zebrać wszystko do kupy, o czym tak naprawdę w cudzysłowie nie warto robić osobnych materiałów, bo trwałyby po 30 sekund, a tak to dowiecie się nieco więcej z dłuższego materiału. Do zobaczenia następnym razem. Na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.